Mano arriba el que es real. Qué calor, qué ca. En la discoteca.
Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Pracować będą dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Cieszymy się, że spędzimy razem najbliższe półtorej godziny. Zapraszamy na spotkanie w ramach szwajcarskiej Credit Suisse Super League. Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu. Dobrze teraz broni, brawo! W okolice jedenastki teraz wrzuca. Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Nieźle było to przymierzone, ale jednak odrobinę niecelnie.
Naprawdę niewiele zabrakło, minimalnie źle ułożona stopa.
Mają w składzie kilka silnych nazwisk, postaci, które mogą wziąć na siebie ciężar gry, ale ta jedna wyróżnia się chyba najbardziej. Jak sądzisz, co tu dziś pokaże?
Od kogoś, kto zalicza się do czołówki ligowych strzelców, można oczekiwać tylko jednego gola, a najlepiej kilku.
Na dobieg, górą, z wyczuciem. Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Na razie mogą odetchnąć.
Naprawdę wyborna interwencja, Tomku, tu przecież praktycznie musiał być gol, a tymczasem dalej remis.
Ewidentnie zainspirowana tą paradą drużyna rusza do ataku. Usiłuje strzelać. Dobra teraz interwencja. Dobrze przycisnęli rywali. Odzyskali piłkę. Przejmują teraz piłkę. Dobrze się ustawili. Mogą zaatakować. Uwaga, prostopadłe zagranie. Uwaga, tu może być gol. No, powinien teraz być na siebie wściekły. Przecież tu powinien być otwierający gol.
Tak, to była doskonała okazja, nie mam pojęcia, jak to zmarnował.
Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Spalony.
A mogło być tu groźnie.
Nierozważne zagranie. Strata.
O, i to był książkowy odbiór piłki. Jest komu podać. Może teraz uderzyć. Proszę bardzo, wykazał się teraz refleksem i chłodną głową. Z takim fachowcem między słupkami kibice nie muszą panikować. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Obrońcy muszą szybciej odbudować ustawienie. Musi to strzelić teraz! Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Mogą wyjść na prowadzenie, o ile dobrze to rozegrają. Centra w pole karne. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Strzela teraz! Dobrze to broni bramkarz. Wyjaśniona sytuacja. Piękny był to wolej, no ale jednak pudło.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło.
Michel. Bramkarz wychodzi piłce na spotkanie. Spokojna interwencja. Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie. Jest szansa, uderza! Wspaniała interwencja bramkarza, ależ Robinsonada. Daleka piłka z rogu. Nadal zagrożenie pod bramką. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Ładnie rozpoczyna teraz akcję. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej. Mogą zagrozić bramce rywala. Co za okazja! Będzie gol! Ależ to broni. Znakomita ta interwencja. Tyle, że i tak nie byłoby bramki, jak się okazuje. Chorągiewka w górze. Ten strzał został oddany ze spalonego.
Zagranie za linię obrony, niebezpiecznie. Szansa, czy przełamie impas? Nie mogę uwierzyć w to, co się stało. Jak mógł nie trafić do siatki w tak prostej sytuacji?
Zwłaszcza że wszystko zrobił naprawdę dobrze. Wszystko poza strzałem.
Piłkę przechwytują rywale. Postanowił strzelać, ale świetna to była próba. Piłka przelatuje tuż nad poprzeczką. Granit Xhaka. Rozsądnie budują akcję, próbują sforsować obronę. Ładnie budowana akcja, ale ostatecznie nic z tego nie wyszło. Szkoda. Świetnie w obronie. Nie było tutaj miejsca na błąd. Doskonała piłka za plecy obrońców. I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi. Nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. Musi to wykorzystać! Ależ teraz interwencja bramkarza.
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Zastosowana korzyść. Gra idzie dalej. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. Ndoye.
Teraz głuchy pomruk przechodzi przez cały stadion. Kibice gospodarzy głośno wspierają swoją drużynę i zachęcają do zdobycia chociaż tej jednej bramki, która uratowałaby remis. Piękna sprawa.
Jak sądzisz? Sędzia chyba tu nie przesadza.
Żółta kartka to chyba najniższy wymiar kary.
Uwaga, chyba będzie gol! Mogło być już po meczu, ale dzięki tej kluczowej interwencji wciąż pozostają w grze.
Dobra obrona, a remis wciąż jest w zasięgu.
Poprzeczka, ale to nie koniec. Piłka w grze.
Gdyby to weszło, gdyby strzelił odrobinę celniej, mógłby nieco odetchnąć i spokojniej doczekać do końca z dwubramkową przewagą. Tymczasem bramka tylko zadźwięczała i nadal jeden głupi błąd może dać ich przeciwnikom wyrównanie. Czeka nas nerwowa końcówka spotkania.
Może teraz dobrze dograć do partnerów. Walczą do końca o wyrównanie. Może jeszcze zdążą z tą akcją. I strzał na bramkę. Sędzia gwizdkiem daje znak, że to już koniec. Zespół gości.